Drodzy nauczyciele, z tej strony Tosia, czyli filmowa Ada Niezgódka i...
Konrad, czyli filmowy Albert. I chcieliśmy Was bardzo serdecznie zaprosić na seans filmu Kleks i wynalazek Filipa Golarza.
czyli druga część Akademii Pana Kleksa. No i co? Do zobaczenia w kinach.
Kleks i wynalazek Filipa Golarza to kontynuacja przygód z pierwszej części Akademii Pana Kleksa. Musimy jednak pamiętać, że jest to adaptacja powieści Brzechwy, która została dostosowana do współczesnych realiów. Ada Niezgódka tym razem wraca do Akademii z misją rozwikłania tajemnicy pochodzenia Alberta, który okazał się chłopcem robotem. I to otwiera przed nami pytania o relacje między człowiekiem a technologią. Czy technologia może zastąpić ludzkie emocje? W międzyczasie profesor Kleks wyrusza do świata realnego, by odnaleźć dawnego przyjaciela Filipa Golarza, który, jak pamiętają czytelnicy Brzechwy, nie jest postacią pozytywną. Tym razem twórcy zapraszają nas do epickiej opowieści, bogatej w różnorodne wątki edukacyjne, które pozwalają na refleksję nad odnalezieniem swojego miejsca w szybko zmieniającym się świecie. Film porusza też tematy poszukiwania własnych korzeni i odkrywania prawdy o sobie. Zachęca do zastanowienia się nad tym, jak ważne jest pielęgnowanie pasji, marzeń i wartości w świecie zdominowanym przez technologię. Pokazuje również, że wyobraźnia i empatia są kluczowe w budowaniu prawdziwych relacji.
Zachęcam Was do oglądania filmu Kleks i wynalazek Filipa Golarza. To wspaniała dawka inspiracji, ale dawka kreatywności, która pokazuje nam wspaniałą drogę, podróż, podróż po świecie kolorów, po świecie wynalazków, po świecie takiej abstrakcji, która często otwiera nam nowe horyzonty, daje nam nowe spojrzenie, pokazuje nam to, że ten świat może być inny, a to my jesteśmy sprawcami tego, co się będzie na nim działo. Otwiera nam horyzonty, pokazuje nam nowe drogi, pokazuje nam nowe drzwi, pokazuje ogromną siłę wiary w siebie, wiarę w nasze własne możliwości, wiarę w potęgę tworzenia rzeczy niebywałych i kreatywnych. To jest prawdziwa lekcja również empatii, radości, miłości, kolorów. Serdecznie Was zapraszam.
Albert jako postać może stanowić ważny punkt wyjścia do rozmowy o neuroróżnorodności, zachęcając nas do głębszego zrozumienia, ale też akceptacji osób o zróżnicowanych potrzebach. Chłopiec pokazuje, że każdy człowiek ma unikalny sposób myślenia, odczuwania, reagowania na świat, co stanowi wartość samą w sobie. Refleksja nad postacią Alberta uświadamia nam, jak ważne jest tworzenie przestrzeni, w której na przykład osoby ze spektrum autyzmu mogą czuć się akceptowane i rozumiane. Warto pamiętać, że budowanie relacji z nimi wymaga empatii, otwartości, cierpliwości, uważności, ale przynosi również niezwykłe korzyści, takie jak na przykład wzbogacenie perspektyw czy odkrycie nowych sposobów spostrzegania świata.
Postać Alberta zachęca nas, byśmy dostrzegali potencjał i piękno różnorodności, a także byśmy jako społeczeństwo lepiej wspierali także osoby y, zarówno w codziennych ich relacjach, interakcjach, jak i w systemowych rozwiązaniach.
Drodzy nauczyciele, jeśli chcecie zaprezentować swoim uczniom wpływ technologii na świat, w jakim żyjemy i moc wyobraźni, to serdecznie zapraszam Was na seans nowej części Akademii Pana Kleksa. To tutaj razem ze swoimi uczniami przeżyjecie wielką przygodę i mam nadzieję, że to wszystko będzie potem przyczynkiem do świetnych rozmów, na przykład na godzinach wychowawczych. Do zobaczenia w kinie.
Film jest także ponadczasową opowieścią, podejmującą uniwersalne tematy. Wątki związane z budowaniem relacji rodzinnych i przyjacielskich, dorastaniem do sprawczej i odpowiedzialnej postawy, a także pierwszym zauroczeniem będą bliskie młodym widzom. Z pewnością warto zwrócić uwagę także na ewolucję postaci Alberta i Ady. Bohaterowie dorastają, doświadczają nowych, często trudnych emocji i odważnie stawiają czoła całkiem nowym wyzwaniom. Uczniowie będą mogli utożsamić się z filmowymi postaciami i odnaleźć część własnych doświadczeń na ekranie. I z pewnością właśnie o tym warto będzie z nimi porozmawiać po seansie.
W drugiej części Kleksa bardzo wartościowe edukacyjnie jest to, jak dużą rolę odgrywają w tym filmie bajki, książki, opowieści. Jest to tak naprawdę centralny punkt całej fabuły, że z jednej strony mamy bohaterów, którzy bronią akademii i bronią tego, żeby książki nie zostały zniszczone, a z drugiej strony mamy właśnie antagonistę, który będzie dążył do tego, żeby te książki zniszczyć. I ten film, przekaz tego filmu wprost mówi o tym, że opowieści mają wielką moc. Podobne zdanie pada w filmie. Pokazują one też korzyści płynące z opowieści, to na czym polega piękno książek, bajek, fantazjowania. Uważam więc, że to jest film, który można wykorzystać w zachęceniu młodych ludzi do sięgania po książki, do tego, żeby interesować się właśnie słowem pisanym i um, takim właśnie światem bardziej baśniowym, do tego, żeby rozwijać swoją wyobraźnię.
Jest doskonałym pretekstem do tego, żeby uczyć tego, co naprawdę ważne, żeby stworzyć taką atmosferę, w której nauczymy się rozmawiać o emocjach, o komunikacji, gdzie dowiemy się o tym, jak nienazwane i nieprzepracowane emocje tworzą świat, w którym żyjemy i ten świat też kreują. Zapraszam Was na premierę tego filmu, ponieważ warto go obejrzeć właśnie z perspektywy edukacji, ponieważ dzięki wiedzy tam zawartej, dzięki przykładowi chociażby jednego z głównych bohaterów, przykładowi Alberta, możemy pokazać uczniom, jak nieprzepracowane i nienazwane emocje ten nasz świat kreują. Przyjdźcie na film właśnie dlatego, żeby Mieć pretekst do tego, żeby o tym filmie rozmawiać i nauczyć tego, co dzisiaj w szkole naprawdę ważne, czyli między innymi kompetencji społecznych. Tutaj dodatkowo wsparte możliwością poszerzonej świadomości naszej wiedzy o emocjach. Zapraszam bardzo serdecznie i do zobaczenia w kinie.
Kleks i wynalazek Filipa Golarza.
Miałem nie obgryzać.
Tylko w kinach.